Rozkołys i fala, wiatr taki północno-zachodni dał wszystkim się we znaki. Łódki skakały po falach, trzeba było mocno pompować ciałem. No takie siłowe pływanie. Dla mnie bardzo przyjemne.
Wreszcie poczuliście, że jesteście nad morzem.
Jasne, tak. Poczuliśmy, że jesteśmy nad morzem. No, poczuliśmy to w pełnej krasie, można powiedzieć.
Jeśli chodzi o ten wiatr, on trochę rozdmuchał tą klasyfikację, która była po wczorajszym dniu. Wy raczej chyba straciliście, nie zyskaliście.
Moja załoga akurat straciła trzecie miejsce, walczyliśmy o nie. No, pierwsze było poza zasięgiem, drugie raczej też. Trzecie po wczorajszym dniu na trzecim miejscu były cztery załogi, więc walka i rywalizacja zapowiadała się bardzo ostra i tak też było na wodzie. Straciliśmy w ostatnim wyścigu jednym punktem, przegraliśmy trzecie miejsce.
Trójkę klasy Omega Standard. Miejsce trzecie. Bałazy Dariusz, Kominek Adam, Duszuk Krzysztof, Aquaduo. Miejsce drugie. Remizowicz Maja, Micewicz Agnieszka, Broniszewska Maja i koleżanka Zakrzewska. Prokat. I zwycięska załoga w składzie Pietrzak Filip, Bakuła Mateusz, Richter Patryk, Mufinka AZS PG. Dziękujemy. Klasa micro. W klasyfikacji generalnej trzecie miejsce zajęła załoga w składzie Rzeszkowski Witek, Skurosz Adam, Wójcik Justyna, Flexpol. Miejsce drugie Celmerowski Marcin, Konarzewska Adriana i Moczkowski Wojtek. Miejsce pierwsze Janiszewski Robert, Szymik Bartosz i Bączek Jakub.